Jakieś dwanaście kilometrów do najbliższego sklepu, ćmię sobie ćmika i podchodzi do mnie typ w koszulce z Korwinem. Cześć. Cześć. Czy mógłbym odkupić papierosa? Nie, ale mogę ci dać jednego. Ale ja chcę kupić. I mi kuc dwa złote próbuje wcisnąć w prawicę. Stary, nie chcę kasy, bierz fajkę i szerokiej drogi. Wiem, że to kosztuje, odkupię. Nie ma nic za darmo. Tego faja dostaniesz za darmo albo wcale, bo mam w dupie kapitalizm. Tu kuc pięknie podrapał się po głowie. Uwielbienie wolnego rynku walczyło ze strasznym nałogiem nikotynowym. Źrenice mu się rozszerzały, gdy patrzył na me pożółkłe palce trzymającego czerwonego Westa, rozpinające jednocześnie bluzę, zza której wyłoniła się koszulka z A C K. Mierzyliśmy się przez chwilę wzrokiem, którym mierzą się kowboje na westernach. Ja z wyciągniętą w jego stronę ramką Westów zamiast Winchestera, on ze swoją dwójką złotych celującą w podniesioną pięść na mym podkoszulku. Ja naprawdę chcę zapłacić, a ja mam to w dupie. Bierzesz za darmochę, przyznając, że kapitalizm chuj? Albo nie palisz. Wziął jebany, mrucząc dzięki.